Cześć, witajcie, z tej strony Kacper iks iks i dzisiaj sobie pogramy w Brawl Stars. Przepraszam, że nie było dawno filmów, teraz postaram się stawiać codziennie, regularnie. Dzisiaj mini opening sobie otworzymy tego big boxika i tego big boxika i małą skrzynkę. No i więc yy, najpierw może sobie zagrajmy misję. No, mm, nie wiem. Dobra, zagrajmy sobie solo bullem. Czemu nie? O, pyk. Zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał, wtedy będzie więcej filmów. I chyba od razu przegram. A może i nie. Pyk. Pyk. Dobra, chodź tu, ból. No nie. Jaki... No trudno, no. No od razu minus pięć, dokładnie. Dobra, więc sobie otwórzmy najpierw tego. Okciem otwieram. Trzy. I, I nie pali się, więc nic nie wypadło. Teraz zagrajmy sobie zadymka i na inaczej postacią. Yy, Coltem? Nie. Yy. A na El Primo ma dwudziestą rangę. M Z sobie zagrajmy.
They say she's too wrapped up in herself.
Kupiłem sobie skina,
Hashtag haters.
więc jest dobrze. Więc jak mówiłem, będą, yy, postaram się stawiać filmy codziennie. Yy, dobra. O, tutaj możemy nawet to wygrać, bo trochę nie ogarniają. Chyba. Dobra, jeszcze żyję. O nie, już nie. Wykrakałem. No.
I'm so overpowered about this.
Więc lecimy sobie na typków. Pyk. No nie.
Detox.
Pyk, pyk. Nie.
I will destroy
O, <laughs> widzieliście to.
They say she's
Ja miałem piłkę, ziomek jeszcze mnie przesunął tymi krzakami. Pyk. Dobra, no nie. O nie, nie, nie. Nie strzel na gola. Nie strzeli, nie ma szans. Ha, mówiłem. Dobrze. O nie, wykorzysta. No nie. Wiedziałem. Jeszcze prosto na piłkę. Nie, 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 nie. No co? Ech.
They Say she's too wrapped up in herself.
Dobra, najwyżej będzie dogrywka, albo oni wygrają, albo my, albo będzie remis. Zobaczymy. Yy. Dobra, o nie, o nie. Ajajajajaj. Dobra, więc dzisiaj yy, tracimy pucharki. Już wiem, jaki będzie tytuł.
I'm only here for the trophies.
Minus osiem już mamy, dobra. Dobra, otwieram wszystkie. Teraz nosem otwieram. Trzy. No, podwajacz. To sobie zagramy. Od razu to i... No. Już pół roku nic nie trafia, to na serio teraz mówię. Ale podwajacz żetonków mam, więc... A i może sobie ulepszę na coś. Tylko że wtedy będzie większa szansa, że wypadnie ten. No. Gadżet, ale bym sobie wolał na bona zbierać, żeby mieć ten, ten, a brakuje mi tylko dziewięciu. Więc nie wiem, czy ulepszać. Dobra, ulepszę Rozę na gadżet.
Beaten by a foxing botanist.
Ile ma pieniądzów? O. Dobra, więc sobie zagrajmy na... A dobra, gramy na, to, na co, co mamy. Na to, co mamy. O, dobra. Lecimy. Może wygramy to teraz. Pu, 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 pu. Dobra. Dobra, wciągniemy. Dobra, łap ziomek. <laughs> Ziomek miał piłkę podał, chyba nie wiedział. Ajajajajaj. Ale już miał mało H P. No trudno. No, moje. Pik, pik, pik. Dobra, pięknie. Lecimy. Dobra, dzięki. <laughs> Pik, pik, pik. Dobra, lecę, lecę, lecę na skrzydłach. No nie. <laughs> Zabrał mi. O nie. Dobra. Dobra, więc to chyba by było na tyle. Jeżeli będziecie chcieli więcej odcinków z Brawl Stars, to zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Cześć!